Witam, znowu będę.
Fascinating what they have become.
Please, please, błagam. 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 Jezu! Udało się. To było przypadkowe nagranie, błagam. To się zapisało, błagam cię. Ja się cały trzęsę. Udało się. Pierniczę. Wiem, które to podejście, bo ich nie liczyłem, ale... Mój Boże. Ja to wstawię jutro. Nie wstawiam tego w tego samego dnia. Bo dzisiaj przeszedłem też ten, tą poprzednią noc. Ale jestem mocny, naprawdę. Yo. Ile bonus revenue? Ile bonus revenue? Mój Boże. O mój Boże, ja się cały trzęsę. Zero. Dobrze. <laughs> Nie ma sponsorship offer już. Czy to jest? Który to jest dzień? Ostatni dzień. Ludzie, ja tu jestem. Ja tu doszedłem. Wierzę. Dobra. Mm. Wiem, co muszę zrobić. Widziałem tą taktykę u kogoś, nie kojarzę u kogo. Wiem, że chyba dziesięć tysięcy się dostaje za jednego takiego, chociaż nie tego, tylko tego. Trzeba złapać wszystkie, więc spróbujemy.
Aj. Kurde.
Fruit punch for everyone.
Nie, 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 nie robimy tego jednak. No to taki, taki hazardzik zrobimy po prostu. Okej. Kurde, ale jak ja się cieszę, że się to udało. Naprawdę, słuchajcie. Ile mnie to ten... Dobra, lecimy po ten ending, może się uda. Mógłbym ten Insanity ending, ale czego? No nie, chcę go. No dobra. Czy jest ten animatronik tutaj w środku? Pozmarnowałem na tego klauna. No. Chyba mi się nie uda. Ojej. Mm. Mm. Mieliście trochę dziwnie rozsunięty ten w ekran. Kurde, jak ja się... Okej, okej. Ale jak ja się podnieciłem, jak udało mi się wreszcie. Czekajcie, jest jakiś fishing minigame. W którym to jest? Ball Pit Tower? Tam można Music Mana wyłowić. Ale nie. I, I don't want to. Wolę tutaj. Może tu mi wypadnie ten Chipper? Nie, El Chip on się nazywa. Podróbka Chipera starej gry Scotta. No kurde, no. Dobra, last try. Oh shit. Dobra, dobra, dobra. Bad, bad, bro. Y A nie go, no. Mogę kupić Music Man. To kupujemy Music Man. Yy, zamiast kogo? To ma tego najmniej. Entertainment, entertainment, entertainment. Ile ty masz? O, osiem masz, dobra. Czemu masz już risk? No to risk. No dobra, no. Nie zrobimy posh pizzeria. No what? Try. Let's try it. Spróbujemy, no.
Okej, no. No. Poczekajcie, zanim wyjdę. Mm, zostawcie suba i no, dzięki. Widzimy się, jak będę próbował przejść tą noc. No, pa.